Partnerem odcinka jest OANDA T M S Brokers, dom maklerski oferujący integrację z platformą TradingView. Skorzystaj z promocji i uzyskaj kod na roczny dostęp do płatnej subskrypcji TradingView. Obowiązują warunki. Dowiedz się więcej, klikając link w opisie odcinka.
Za chwilę odsłuchają Państwo kolejnej audycji podcastu Mateusza Grzeszczuka Podróż bez paszportu. Jeżeli interesuje Was świat, to nie mogliście lepiej trafić. W tym programie najważniejszy jest gość, ekspert, który dzieli się swoją wiedzą i to ma realny wpływ na nasze życie. Nie zapomnij wspierać audycji na Patronite i podzielić się nią z innymi. Zapraszam.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Kolejny czwarty odcinek z Pawłem Rakowskim, Linia na piasku. Rozmawiamy o książce Jamesa Barra, Konflikt, który ukształtował Bliski Wschód. Paweł Rakowski, dzień dobry, Pawle.
Dzień dobry, witam Państwa.
Dzisiaj oczywiście spojrzymy na, na czasy drugiej wojny światowej. Oczywiście to mógłby być temat rzeka, więc proszę wybaczcie słuchacze, jeżeli pewnych wątków tutaj nie uda nam się podjąć. Zachęcam do przeczytania książki, to z pewnością pomoże, żeby mieć pełen obraz. Bliski Wschód odgrywał strategiczną rolę podczas drugiej wojny światowej, głównie ze względu na zasoby ropy naftowej, położenie geograficzne. Mamy taki ważny punkt dla tras zaopatrzeniowych, komunikacyjnych. Na początku chciałem zapytać się o bitwę o Półwysep Arabski Iraku, czyli czterdziesty pierwszy rok, powstanie antybrytyjskie. Mieliśmy pronazistowski rząd Kilaniego. Powiedz mi proszę coś więcej na temat tych wydarzeń.
To znaczy tak, przede wszystkim jeśli chodzi o Bliski Wschód w tym, w tym oto okresie, to on sympatyzował dość mocno z Niemcami. Jest to związane przede wszystkim z tym, że po pierwsze Niemcy, jako że były na konflikcie z, zarówno z Francją i z Wielką Brytanią, no to odgrywały taką naturalny balans. Druga rzecz oczywiście jest taka, że ideologia nazistowska, która, no cóż, ja tu, bo, bo często współcześnie, szczególnie wielu, szczególnie zachodnich badaczy tutaj doszukuje się tego, że Arabowie z, współpracowali z nazistami lub chcieliby współpracować z nazistami, gdyby mieli takie możliwości. Niewykluczone, żeby było takowa współpraca, z tym, że ona oczywiście wynikała z tego, że ideologia nazistowska generalnie no, nie była zbytnio rozumiana, jeśli chodzi o szersze, szersze gremium tego, tego całego, tej całej areny bliskowschodniej. Liczyło się przede wszystkim to, że wróg naszego wroga jest naszym przyjacielem, przynajmniej tak to utożsamiano, jak i też to, że pojawiał się problem z syjonistami w, w Palestynie, tak więc, tak więc mimowolnie tutaj było to, to, to jest niezwykle ważne, tak, no bo jeszcze się troszeczkę cofając przed okres drugiej wojny światowej, no to wzmożona migracja do Palestyny miała związek w latach pod koniec lat trzydziestych, miała związek przede wszystkim z tym, że nastroje nazistowskie w Niemczech no po prostu powodowały kolejną falę alii, tak, czyli, czyli przyjazdu Żydów do Palestyny, tak więc, tak więc to, to nie do końca było rozumiane jak trzeba, a dzisiaj w chwili obecnej, szczególnie jak jest wojna, to dość dużo szczególnie izraelskich e, różnych profili, portali, plus, plus różnych e, publicystów e, wskazuje na to, że akurat Mein Kampf tutaj jest popularne na arabskich straganach. Ja widziałem Mein Kampf na różnych arabskich straganach z książkami. No tak, tylko, tylko, tylko to też, to też trzeba troszeczkę pamiętać ten wątek, ten, ten wątek historyczny. Natomiast jeśli chodzi o Irak, to oczywiście sprawa wygląda to w ten sposób, że jeżeli wcześniej, to znaczy już w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku Francja niejako e, zdając sobie sprawę z tego, co, co, co będzie, niejako ugłaskała Turcję, przekazując, przekazując taką, taką do dzisiaj sporną enklawę, to jest Hatay, to jest tam jest słynna, słynna starożytna Antiochia Turcji, jako tak, żeby odciągnąć Ankarę od też dla niej w sumie naturalnego, jak też to by była kontynuacja w sumie polityki pierwszowojennej, czyli, czyli aliansu Turków z, z Niemcami, tak, tak oczywiście w świecie arabskim wydarzenia w Europie odczytywano na swój sposób, to znaczy upadła Francja w czterdziestym roku, tak, czyli że pojawiły się kolaboracyjne reżimy Vichy, jeśli chodzi o odcinek francusko-libański, no i też Anglia została niejako samotnie na tym placu boju. Oczywiście trochę sytuacja się zmieniła, kiedy to Związek Sowiecki został zaatakowany przez Niemcy. Natomiast istota jest oczywiście taka, że z jednej strony Niemcy nacierali na Egipt, czyli słynna, słynna, słynna bitwa pod Tobrukiem, El Alamein, po to, żeby właśnie tego do, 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 do tego Egiptu dojechać, po to, żeby też przejąć i odciąć Anglików od kanału Sueskiego, coś co akurat by było potężnym uderzeniem ówczesne jeszcze Imperium Brytyjskie. Późniejszy prezydent Egiptu Anwar al-Sadat, zresztą noblista, pokojowy noblista, który zawarł pokój z Izraelem, wspominał w którymś tam swoich tomów pamiętników, że on czekał na Niemców wtedy, tak, że, że, że Egipcjanie czekali na Niemców, żeby tutaj obalić króla Faruka. No i też oczywiście gdzieś tam te obawy, jeśli chodzi o przyjście Niemców, towarzyszyły też Żydom w Palestynie. Też bodajże Ben Gurion, czyli ówczesny premier, znaczy późniejszy premier Izraela, ale ówczesny przywódca, nazwijmy to, Żydów w Palestynie. To nie jest żadna tajemnica to, że oni po pierwsze przez cały okres drugiej wojny światowej nie za bardzo informowali opinię publiczną żydowską w, w, w Palestynie, co się dzieje w Europie. Też chyba, nie, chyba, chyba też nie mieli informacji albo też nie rozumieli skali informacji, no bo przypominam, wtedy nie było żadnych internetów, korespondentów, nie było nic. Tak, dzisiaj mamy internet, a też korespondentów nie wiemy, znaczy nie mamy i też, i też, i też ta wiedza nie jest taka, jaka być powinna, ale na tamten stan wiedzy i tamtego świata to jednak sam fakt to, że Niemcy dopuszczają się takich zbrodni, to było też troszeczkę niewyobrażalne. No i też słynne jest to, że gdzieś tam wśród elity syjonistycznej w Palestynie gdzieś tam rozdawano ampułki z cyjankiem na wszelki wypadek, gdyby Niemcy lub niemiecka dywersja dostała się na teren Palestyny, która, przypominam, była kontrolowana przez Brytyjczyków i analogicznie jak Egipcjanie, tak Palestyńczycy też czekali na Niemców. Więc analogicznie tutaj, jeśli chodzi o Irak, który jest niewątpliwie był o wiele ważniejszy pod względem całościowym de facto dla, dla Anglików w związku z ropą, ale też w związku z, z Persją, która już całkowicie, oni też czekali na Niemców, bo akurat jeśli chodzi o Persję, to jest to o tyle ważne, że oni mieli w sumie dwóch wrogów, znaczy Wielką Brytanię i Związek Sowiecki.
Mhm.
Tak więc to, to ja to podkreślam, ponieważ ta optyka, jeśli chodzi o Persję ówczesną, czyli nawet i dzisiejszy Iran, też jest, też jest analogiczna, tak, czyli że nawet ostatnie wypowiedzi irańskich polityków odnośnie dystans-, dystansujące się sojuszu z Rosją są tak jakby czymś zrozumiałym, jeśli chodzi o tą część świata. Natomiast jeśli chodzi o Irak, no to tu sprawa wydawała się oczywista, to znaczy to, że w wyniku przewrotu i tak właściwie udanego wyjęcia irackich złóż ropy naftowej z systemu brytyjskiego, to doprowadzi to do osłabienia angielskiego potencjału gospodarczego i militarnego, które ja przypominam, do włączenia się Amerykanów, to ten, ten, ten okres był kluczowy, jeśli chodzi o angielską, tak właściwie, no jednak wiemy już, już nawet, nawet na podstawie różnych odtajnianych źródeł, że nawet i Angl- w Anglii pojawiały się głosy odnośnie tego, żeby jakoś się dogadać z Hitlerem, więc, więc, więc to by był cios znaczący, jeśli chodzi o takie skłonienie, tak właściwie no, skłonienie liczbowe nawet odnośnie tego, że wiadomo, jacy Anglicy, Anglicy są, że jak nie ma, jak nie ma czym walczyć, to oni nie walczą, tak, tak więc, tak więc tutaj akurat jeśli chodzi o odcinek iracki, on był zasadniczy i był kluczowy i, nie, i, i dlatego też Anglicy przez cały okres późniejszych lat wojennych, jak i też powojennych, kurczowo pilnowali tego, żeby właśnie Irak plus Zatoka Perska nie powtarzała tego, co się stało w czterdziestym pierwszym roku, to znaczy, że, żeby nie było widma tego, żeby w wyniku jakiegoś przewrotu czy też rewolucji nagle po prostu utracić tam wpływy, bo to by było, nie wiem czy śmiertelne, ale na pewno bardzo poważny cios.
Mhm. Chciałem jeszcze zapytać w takim razie jeszcze o ten Iran. Wojska brytyjskie, radzieckie zajęły Iran. Miało to na celu zabezpieczenie szlaku zaopatrzeniowego zwanego korytarzem perskim, oczywiście dla dostaw Z S R R oraz uniemożliwienie jakiegoś potencjalnego przejęcia Iranu przez nazistowskie Niemcy. Dosłownie słowo komentarza.
To znaczy, tutaj akurat już, znaczy jak już wcześniej mówiłem, Pahlavi, wczesny szach Iranu, no Niemcy i Persja to jest bardzo ciekawy temat, bo oni już tak właściwie te relacje sięgają czterech dekad co najmniej wcześniej.
Mhm.
Dlatego też do dzisiaj zresztą Niemcy są bardzo popularne, znaczy były, bo teraz jest bardzo duży kryzys na linii Teheran, Teheran-Berlin. Natomiast nawet do późnych lat dwutysięcznych, czyli czy te relacje były bardzo, bardzo zażyłe, jeśli chodzi o te dwa kraje. Zdecydowanie przede wszystkim chodziło też o to, żeby, znaczy Iran, znaczy Sowieci zawsze chcieli, mieli chrapkę na dużą, dużą część Iranu, przede wszystkim na północ, tam się znajduje Azerbejdżan, tam też się znajduje Kurdystan w Iranie, to akurat jest autom- to automatycznie powoduje to, że z jednej strony mogliby połączyć Az- oba Azerbejdżany, to jest akurat Sowieci zawsze prowadzili tą politykę jednak, że nie chcieli mieć przydzielonych prowincji, nie chcieli mieć takiej sytuacji, żeby jedna część jakiegoś etnosu czy narodu by znajdowała się u nich, a druga część w systemie poza, po, pozasowieckim. No i też oczywiście tutaj Iran w związku z pewną, pewnymi możliwościami, które wtedy już powstały, mógł być bardzo skłonny ku, ku komunizmowi. Późniejsze dekady, szczególnie do lat siedemdziesiątych, to jednak szach już Mohammad Reza Pahlavi, czyli, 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 już, czyli już następca, upatrywał główne zagrożenie w komunizmie a, i w komunistach, a nie w ajatollahach w turbanach. Tak więc, tak więc tutaj akurat te wydarzenia, które akurat miały miejsce w trakcie drugiej wojny światowej, gdzie akurat też przyjście armii Andersa miało, znaczy miało też przy, przy, przede wszystkim niejako zabezpieczenie angielskich interesów w tej części świata. I znaczy jest to, znaczy jest to pamiętane, jest to wspominane. No i też w pewien sposób dalej funkcjonujące w pewnych, w, w, w pewnej wyobraźni, tak? I, i znaczy jeśli chodzi przede, przede wszystkim o optykę, to znaczy o wejście Sowietów, ponieważ Sowieci wyszli po, po drugiej wojnie światowej z Iranu, to jednak jest wystarczającym już takim e, historycznym doznaniem na, do tego, żeby temperować jakoś te nastroje prorosyjskie w przyszłości.
Mhm. Francja miała w ogóle, Francja, która oczywiście kolaborowała, mówiłeś tutaj na początku, miała jakiekolwiek jeszcze znaczące wpływy, jak można to ocenić, to co się działo w Syrii i Libanie, właśnie wpływy Vichy Jakby przejęcie tymi kontrole, znaczy przejęcie kontroli nad terytoriami francuskimi, czy one, rozumiem, że były podporządkowane polityce pronazistowskiej, czy jak były zarządzane, coś na ten temat wiemy?
To znaczy, jeśli chodzi o cały ten okres Vichy, który, który on długo tak nie trwał, ponieważ kampanią brytyjsko-angielską, brytyjsko-francuską ten obszar, obszar Vichy znaczy został przyjęty przez tak zwaną Wolną Francję, coś co akurat notabene polecam przeczytać sobie właśnie w tej książce całą tą trasę, ponieważ jak ktoś śledzi obecną wojnę na odcinku libańsko-syryjskim, no to, no to to jest akurat wszystko to samo, no bo tylko że, tylko że akurat Francuzi wchodzili od boku, no, od strony morza, więc, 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 więc nie musieli tam wchodzić w te góry głębokie. Natomiast taka też jeszcze analogia trochę do, do współczesności, no to w miejscowości Al-Khiam Francuzi wybudowali areszt dla niepokornych chłopów i, i innych buntowników. No i teraz, teraz tam przez dziesięć dni w tej miejscowości była bitwa pomiędzy Hezbollahem i Izraelem. Natomiast i, i, i Izrael musiał odstąpić. Tak więc, tak więc, tak więc tych śladów generalnie obecności Francuzów tam jest akurat bardzo dużo. Natomiast oczywiście tak, no, ważnym na pewno aspektem jest to, że Francja w czterdziestym roku, upadając, zniszczyła swój autorytet. To znaczy to, że akurat zamiana Francji tej przedwojennej na Francję Vichy, no trochę dość mocno rozka- rozkojarzyła, szczególnie, sz, sz, szczególnie na miejscu. Istota jest taka, że Anglicy, po to, żeby oczywiście podkopać troszeczkę francuskie interesy, e, żądali od tego, żeby proces wyzwalania Syrii i Libanu spod mandatu francuskiego, znaczy w ogóle spod wpływu francuskiego się rozpoczął. To znaczy Liban w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku uzyskał niepodległość, tak? Syria w czterdziestym szóstym dopiero, ale to w związku z tym, że akurat w Syrii było troszeczkę bardziej, bardziej skomplikowanie. Przede wszystkim Francuzi też chcieli zachować swoje, swoje wpływy, to znaczy takim standardem troszeczkę w tamtych czasach, ale później też już narzucanym w dobie dekolonizacji były traktaty, które były pomiędzy państwami, które się wyzwalały z kolonii, czy też z mandatu na rzecz swojego dawnego kolonisty. Tu po prostu chodziło o to, że Francja chciała być kluczowym, kluczowym aktorem, jeśli chodzi o politykę gospodarczą, jeśli chodzi też o odnośnie różnych umów handlowych, które oczywiście tutaj były dla nich, dla nich priorytetowe. Znaczy na pewno, bo tutaj też od razu muszę te, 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 te zaznaczyć, bo akurat Barr jako, znaczy jako angielski intelektualista troszeczkę tak patrzy na pewne sprawy kolonie, strony kolonialnej, ale też trzeba tutaj troszeczkę odwrócić z drugiej strony, żeby pewną, znaczy żeby, żeby tą, tą politykę troszeczkę usprawiedliwić. Znaczy przede wszystkim chodzi o to, że tamte tereny były dość mocno zapóźnione technologiczne i naprawdę tam niewiele było, znaczy nie było żadnej infrastruktury, więc, więc te układy, które e, Później, szczególnie na obszarach Zatoki Perskiej, one się podtrzymywały, ponieważ Lewant nam już później troszeczkę odszedł od tych wpływów, ale jeśli chodzi o Zatokę Perską, to one tam się utrzymywały, no i, no i się utrzymują dalej, no i widać, że akurat z tego korzyść jest to, że akurat po prostu powstał Dubaj i, no, i, i to wszystko. Jeśli chodzi o Syrię i Liban, no to też lwia część gospodarki była podporządkowana przy, przede wszystkim na eksport, na eksport do Francji i to też przez francuskie firmy i to też przez różne, różne układy tam oddolne, które to powodowały to, że ta Francja była tam niezwykle ważna, czyli dla Libanu Francja jest dalej ważna. Jeśli chodzi o Syrię, to już dawno ten rozwód nastąpił, ale ten rozwód nastąpił na rzecz Związku Sowieckiego i, i summa summarum, to właściwie też już troszeczkę wychodząc e, taką jakąś refleksją, jeśli chodzi o dalsze, dalsze etapy, to, to, to ja nie wiem, kto na tym lepiej skorzystał, to znaczy chyba na pewno nie Syria, e, a w, w Libanie jednak, jednak pomimo tego, że jest jak jest, ale gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam ten proces cywilizacyjny i gospodarczy poszedł, poszedł o wiele dalej niż, niż, niż w Syrii, chociaż te same tak właściwie warunki pod wieloma względami. Tak więc, tak więc tutaj tak już reasumując, proces Anglicy tak właściwie chcieli bardzo, bardzo dla swoich interesów, tak, ponieważ już w dobie drugiej wojny światowej, a szczególnie po drugiej wojnie światowej już było wiadomo, że będzie świat inny, to akurat tutaj chcieli oczywiście po to, żeby się wzmocnić między innymi w Iraku i między innymi na odcinku, na odcinki Zatoki Perskiej, też w Iranie, no, chcieli tak jakby do tej Francuzów z tej, z tej, z tej Syrii i Libanu wygryźć, coś, co akurat Francuzi im się też odpłacili dobrym za złem, dobrym za nadobnym, no po prostu generalnie też, też to nie pozostawali bierni, jeśli chodzi przede wszystkim o kocioł palestyński.
Mhm. I drodzy Państwo, zachęcam do lektury książki Jamesa Barra. Linki oczywiście w opisie. Pawle, bardzo dziękuję za dzisiaj.
Dziękuję bardzo.